Cześć! Jak pewnie wiecie, papież Franciszek usankcjonował lektorat i akolitat kobiet. Jakiś czas temu w kilku odcinkach mówiłem o modernizmie w Kościele, o sposobie, w jaki ja rozumiem modernizm w Kościele. W komentarzach pojawiały się czasami takie wątpliwości, czy ja na pewno rozumiem, czym jest modernizm, dlaczego ja używam tego słowa modernizm w Kościele do opisywania pewnych zjawisk, które ja rozumiem jako modernizm, kiedy one już się tak naprawdę kojarzą z czymś innym. Był taki nawet moment pod koniec zeszłego roku, że uznałem, że modernizm to nie jest tematyka, w którą będę za bardzo wchodził, są już eksperci, niech oni się tym zajmują. Jednak ten rok przyniósł, jak już mówiłem dwa odcinki temu, ciekawe, najpierw to, co się wydarzyło w związku z cenzurą, w ogóle cenzurą myśli konserwatywnej, prawicowej, chrześcijańskiej w internecie, jak otwarcie już pokazano, że nie będą się cackać tak naprawdę z nami, i potem to, co zrobił papież Franciszek, czyli właśnie usankcjonował akolitat i lektorat kobiet. I te dwa wydarzenia spowodowały, że zamierzam troszeczkę no jakby ukonkretnić swój przekaz na tym kanale. Nie będę się bał mówić tego, co myślę. To jest prywatny kanał YouTube'owy. Jeżeli gdzieś jestem w błędzie i ktoś mi wykaże, że jestem w błędzie, to się z tego wycofam, przeproszę, będę prostował. Więc moja teza jest taka, że podobnie jak z tą całą cenzurą myśli konserwatywnej, jak się czyta komentarze, czyta się w ogóle reakcje mediów, to ja odnoszę wrażenie, że dużo ludzi jeszcze wciąż nie rozumie, w jakiej rzeczywistości zaczynamy żyć. I jak się użyje na przykład słowa dobitnego, że to jest czysty komunizm, no to wiele osób mówi, ojej, ty nie rozumiesz, czym jest komunizm, komunizm kojarzy się z czymś zupełnie innym. I podobnie jest jakby z modernizmem w kościele. Też już dużo ludzi myśli, że z czymś to się tam im kojarzy i że jak ktoś teraz powie, że to jest tak naprawdę coś troszkę innego, no to zaczynają się jakby takie właśnie pojęciowe nieporozumienia. Więc ja stoję na takim stanowisku, że to, co wydarzyło się w związku z cenzurą myśli chrześcijańskiej, konserwatywnej, patriotycznej, prawicowej kilka dni temu, jest przejawem czystego komunizmu, do którego pewne siły na świecie już dążą. I podobnie to, co dzieje się w Kościele katolickim, niektóre wydarzenia w Kościele są przejawem modernizmu, takiego jak ja go rozumiem. Coś, co często nazywa się modernizmem w Kościele, według mnie jest tylko jego przejawami. Starałem się już o tym mówić. Jeżeli ktoś tam tańczy podczas mszy, czy za granicą jakiś ksiądz wyjeżdża na deskorolce, czy na hulajnodze po odprawieniu mszy, czy, czy tańczą podczas mszy, ksiądz nawet koło ołtarza sobie tam fika, czy tańczy, czy śpiewa, to, to są tylko przejawy. To nie jest modernizm. Modernizm rozumiem tak. I już to starałem się tłumaczyć i będę cały czas starał się mówić, jak ja rozumiem modernizm i dlaczego w ogóle o tym mówię, dlaczego nazywam coś tam komunizmem. Poza Kościołem siły, które chcą zniszczyć coś na świecie, konkretnie chrześcijaństwo. I tak samo w Kościele katolickim modernizm, dlaczego mi tak zależy, żeby były osoby, które zaczynają albo wykażą mi błąd, że ja nie rozumiem, co to jest modernizm, albo zaczną Rozumieć go podobnie jak ja. Dlaczego to jest dla mnie takie ważne? Bo żeby zwalczyć jakieś zagrożenie, żeby postawić mu opór, trzeba rozumieć jego istotę. I podobnie jak czytając wiele komentarzy na wydarzenia dotyczące cenzury, odnoszę wrażenie, że istoty tak naprawdę tego zjawiska no niewiele osób jest w stanie uchwycić. Podobnie jeżeli chodzi o modernizm, na przykład lektorat i akolitat kobiet, to to, co się przetacza przez jakby teraz polskie media, katolickie, prawicowe, patriotyczne, według mnie wciąż nie jest w stanie uchwycić natury zjawiska. Jeżeli się nie, nie rozumie natury zjawiska, to będzie ciężko stawić mu opór. Przechodzę do rzeczy. Powiem najprostszym możliwym językiem, jak rozumiem modernizm. Wszystkie osoby, które mają na ten temat jakąś opinię, zachęcam do dyskusji. Księży, zakonników, siostry zakonne, wszystkich ludzi, którym to leży na sercu, ale do merytorycznej dyskusji. Modernizm według mnie jest zjawiskiem, w którym Kościół chce dostosować się do świata. Weźmy na przykład Europę Zachodnią, na przykład Niemcy. Świat się zmienia. Jak wiemy, propaganda lewicowa, propaganda jakiegoś takiego wyzwolenia, seksualizacja ludzi, poluźnienie wszystkich obyczajów na świecie no, się, powiedzmy, intensyfikuje. I wyobraźmy sobie bardzo konkretną sytuację jednej konkretnej parafii w Niemczech. Wyobraź sobie, że jesteś tam księdzem, na przykład już jesteś w podeszłym wieku, całe życie miałeś dosyć dużo parafian, mówię o praktykujących parafianach i z każdym rokiem masz ich trochę mniej. Oni obcują nie tylko z treściami, które mówisz im w kościele, ale ze światem. Tam jest poluzowanie obyczajów, więc masz coraz więcej w parafii rozwodników, masz gejów, masz lesbijki, masz ludzi, którzy zaczęli już naprawdę mocno z tymi nowymi trendami na świecie obcować. I ty jesteś księdzem, który mówi homilię, masz mówić na przykład o grzechu i widzisz, że masz coraz mniej ludzi. Według mnie modernizm nie jest tylko efektem zorganizowanych sił w kościele, że masoneria przenikła, chce zniszczyć kościół. O tym można pytać bardzo dużo. Bardzo mało natomiast mówi się o takim banalnym, absolutnie banalnym powodzie, dla którego w ogóle według mnie modernizm do kościoła się dostał. Mianowicie, kiedy świat się zmienia, żeby kościół pozostał nienaruszony i stwierdził, ok, nie zmieniam retoryki, będę mówił dalej swoje, nawet jeżeli w wyniku zmian na świecie z tysiąca ludzi w parafii robi mi się nagle dwadzieścia dziewięć osób w parafii. Bo tam są rozwodnicy, którzy są obrażeni już na mnie, że ja mówię, że oni są w grzechu. Tam są geje, którzy są obrażeni na mnie, że nie mogą przystępować do komunii. Coraz więcej ludzi wokół, na przykład w Niemczech powiedzmy, jest już na Kościół obrażona. I Kościół ma tylko dwie drogi. Stoję twardo przy tym, na czym w ogóle zostałem zbudowany, z pełną świadomością tego, że z tysiąca ludzi zrobi mi się w ławkach dwadzieścia dziewięć. Albo mówię sobie, ojej, żeby tych ludzi jakoś tutaj przyciągnąć, muszę trochę poluzować wszystko, żeby oni znowu chcieli tu przyjść. Im więcej na te tematy czytam, tym bardziej jestem przekonany, że tu jest źródło. Po prostu pewne episkopaty, pewne, pewni duchowni okazali się Albo w wyniku tego, że są mięczakami, albo w wyniku tego, że po prostu źle odczytali te znaki czasów, stwierdzili, świat się zmienił, ludzie już nie, nie mogą słuchać tego, jak do tej pory się mówiło, zmieńmy to, co mówimy. Oczywiście potem jest bardzo dużo aspektów tego całego zjawiska, potem Kościół jakby już dokłada cegiełkę do tego, że w głowach tych ludzi jest bałagan, że tak naprawdę nie do końca już wiadomo, o co w ogóle chodzi w wierze katolickiej. Potem Kościół już do tego się przykłada, ale czy genezą modernizmu, mówię o siłach ziemskich, bo wiadomo, że z sił nadprzyrodzonych zły chce zniszczyć na przykład Kościół katolicki. Natomiast z sił ziemskich, czy bardziej powinniśmy się zastanawiać nad tym, że są konkretne osoby, jakiś potem kardynał niemiecki, czy on jest tak naprawdę świadomy tego, że on chce zniszczyć Kościół, czy on po prostu już jest zainfekowany całą tą historią na przykład tego właśnie, że z pełnych kościołów zrobiły się puste w wyniku tego, co się dzieje poza Kościołem, co, jak dotarły ideologie do człowieka. I on mówi, że on będzie się teraz, on, on chce mieć ludzi w kościele, on chce z tymi gejami też, żeby oni też mogli do komunii, bo się poobrażają. On chce, żeby rozwodnicy przystępowali do komunii, bo się obrażają. I on zaczyna zmieniać w swojej głowie doktrynę, chce ją dostosować, bo on po prostu chce mieć ludzi w kościele. Nie wiem, czy dlatego, że chce się czuć jeszcze ważny i że to jakieś dobro z tego wynika, czy po prostu też chodzi może o kwestie finansowe, z pełnych kościołów zrobiły się puste i tak dalej. Można analizować to na milion sposobów, ale czy istota leży w tym, że jacyś dziwni ludzie przyszli i stwierdzili, że kobiety będą teraz szafarkami komunii i to jest modernizm, czy to jest tylko przejaw czegoś, co zaczyna się już bardzo, bardzo wcześnie, gdzie Kościół mówi: ojej, musimy się dostosować, bo ludzie już nie chcą słuchać. Generalnie, jak powiedziałem, chyba jest to jasne, świat się bardzo zmienił. Ideologie, które płyną z zewnątrz Kościoła, wiele zmieniły. Na przykład zmieńmy teraz troszkę kontekst i powiedzmy sobie o wychowaniu dzieci. Jak dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zareagowałbyś, gdybym powiedział, jest oczywiste, że dzieci powinny się bać swojego taty? Obstawiam, że dziewięćdziesiąt procent z moich odbiorców teraz poczuło rodzaj niewygody. Jak to dziecko ma się bać swojego taty? A przecież to jest zupełna oczywistość i przez w zasadzie całe dzieje historii było jasne, że żeby wychować dobrze dziecko, to ono musi mniej więcej w podobnym stopniu czuć ciepło ojca, jego jakby taką siłę, czułość, w jakim się go bać. I oczywiście tutaj wchodzi teraz cała manipulacja językowa, jaką już komuniści od wielu lat w różnych językach nadają nowe znaczenia pojęciom, więc bać jest, można się na różne sposoby. Można się bać czegoś takiego jak zły pies, który zaraz nas ugryzie, ale można też się bać włożyć rękę do ognia. Mimo że słowo bać tutaj i tutaj jakby jest to samo słowo, no to to są zupełnie inne przecież strachy. Tutaj mamy prawdziwe zagrożenie, że na przykład jeszcze ten pies ma wściekliznę, no to to jest jakiś rodzaj zagrożenia, to jest zło. A ogień, który po prostu sobie płonie w kominku, nie jest żadnym złem ani zagrożeniem, ale jak włożysz tam rękę, no to powinieneś się ewidentnie tego Bać. Więc y, tak naprawdę przez samo niezrozumienie tego słowa już można by całą historię, jaka w mózgach ludzkich nastąpiła, która doprowadza potem do modernizmu. Jak to jedno z drugim się wiąże? Skoro poza sprawami kościelnymi masz jakiś opór na myśl o tym, że dziecko powinno się bać swojego taty, to jesteś już bardzo mocno zainfekowany takimi modernistycznym podejściem do świata. I jeszcze oczywiście teraz, na przykład ja na tym kanale, mam gdzieś lampkę, że dobra, ktoś weźmie to, co powiedziałem, wytnie z kontekstu i powie, jakiś youtuber beznadziejny każe ojcom bić y, dzieci, tak? Bo to wiadomo, że komuniści, lewactwo robią takie rzeczy z wypowiedziami. Patrzcie, on powiedział, że tata powinien wzbudzać strach w dziecku. No i oczywiście nie o to mi chodzi. Porównajmy roboczo sobie na razie ojca do na przykład lwa. Więc prawdziwy ojciec powinien być czasami taki, a czasami taki. Tylko że człowiek, którego właśnie różne ideologie uczą, że najważniejsza jest wygoda, najważniejsze jest jakby, żebyś za bardzo nie odczuwać żadnych negatywnych emocji, powoli całe ojcostwo próbuje pozbawić tego i cały ojciec ma być taki. Co powoduje, że w ogóle niemożliwe jest jakiekolwiek ojcostwo. Mężczyźni się męczą, jakieś sceny z filmów, gdzie tata tylko się bawi, chodzi na czworakach, gdzie udaje konia, cały czas się śmieją, bawią. To jest absurdalne, niewykonalne zupełnie sceny, pozbawione zupełnie czegoś takiego jak autorytet ojcowski i tak dalej, powodują, że na przykład mężczyźni w roli ojców dzisiaj bardzo często czują się zagubieni. I teraz jak to się w ogóle ma do modernizmu w kościele? Jeżeli poza kościołem w tych ideologiach powstaje coś takiego, że negatywne emocje są złe, w ogóle bać się to jest coś stricte negatywnego, więc na przykład dobry ojciec jest tylko taki, a nigdy taki, to wchodzi do kościoła. Bóg jako ojciec powinien zgodnie z nauką katolicką, ze wszystkim co było zawsze, wzbudzać te obydwa uczucia. Miłości i bojaźni. Nie można tych dwóch rzeczy oddzielić od siebie. Jeżeli ten odcinek ma sens, daj łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli interesują Ciebie takie treści, analiza komunizmu przed drzwiami kościoła i potem analiza modernizmu w kościele katolickim, który również jest chorobą, to proszę zasubskrybuj mój kanał, dołożę starań, żebyś jakby tego nie żałował. A jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, co jest, nie ukrywam, potrzebne do tego, żebym mógł zamiast pracy zarobkowej gdzie indziej skupić coraz więcej czasu i energii na pracy publicystycznej właśnie, w której mam zamiar próbować jakby łapać istotę komunizmu i modernizmu w Kościele katolickim, żebyśmy byli w stanie go odpierać. No to będę wam bardzo wdzięczny za takie wsparcie. O możliwościach napisałem pod filmem. Wracamy do odcinka. Natomiast jeżeli bojaźń w jakimś sensie zaczyna być zupełnie niestrawialna dla ludzi, którzy są zainfekowani przez różne ideologie, no to przychodzą do kościoła i oni nie chcą słuchać już o grzechu, nie chcą słuchać o konsekwencjach grzechu, nie chcą słuchać o prawie Bożym. Oni chcą tylko tą stronę miłosierdzia, miłości, Bóg dobry, Bóg kocha, relacja.
Oczywiście to wszystko jest prawda, ale to przecież wszystko, co stało się w Nowym Testamencie, nie znosi jakby prawa ustanowionego w Starym Testamencie i cała ta strona bojaźni po prostu Bożej nadal jest aktualna. Te dwie rzeczy dobrze zbalansowane dają według mnie wiarę katolicką. Natomiast Kościół, jakby od tego odstępując, skupia się tylko na tym i wszystko inne, co potem rozumiemy jako modernizm, jest przejawami tego modernizmu. Tylko człowiek, kapłan, zakonnik, siostra zakonna, zwykły wierny, który żyje mniej więcej w ten sposób, że przed Bogiem uznaje dokładnie chyba w podobnym natężeniu stronę miłosierdzia, miłości, ciepła, relacji, błogosławieństwa i tak dalej, jak i stronę bojaźni, prawa Bożego, próby przestrzegania tego prawa. Jeżeli to jest mniej więcej zbalansowane, to tylko taki człowiek jest w stanie rozstrzygać potem, czy kobiety powinny na przykład właśnie być dopuszczone do lektoratu i akolitatu, czy nie powinny. Dyskusja o tym w oderwaniu od, od tego, że jest jakieś prawo Boże, że w ogóle nasze życie na ziemi ma jakiś cel, że cała ta sieczka tak naprawdę miłosierdziowa, przepraszam, że tak brzydko o tym mówię, ale jeżeli to jest pozbawione tej drugiej nogi, czyli bojaźni Bożej, jest już po prostu sieczką. To jest tylko sieczka, to tylko połączone bojaźń Boża i miłosierdzie, miłość razem dają wiarę katolicką. Całe to miłosierdzie, uzdrowienia, tańce, hulańce, to wszystko, co tutaj po tej stronie się dzieje, pozbawione bojaźni Bożej, jest, jest sieczką, jest modernizmem, jest protestantyzacją Kościoła i tak dalej. W jaki sposób my możemy merytorycznie rozmawiać o tym, czy komunię przyjmować na rękę, jeżeli w ogóle jesteśmy pozbawieni bojaźni Bożej? Jest tylko właśnie Bóg mnie kocha, no to jest taki właśnie ciepły, przyjemny lew, o taki. To jak takiego lwa nie przyjąć na rękę? Ale jeżeli też uznamy, że jest taki, to zaczynamy w innym kontekście to wszystko rozumieć. Jeżeli msza święta pozbawiona jest na przykład w ogóle elementu ofiary, to czemu się czepiać, że jakieś dziewczyny tańczą podczas mszy, machają flagami? No przecież to w sumie piękne, no kochamy się, Bóg kocha, jest dobrze. Natomiast jeżeli zacznie się rozumieć, że to i to jest nieodłączne od siebie, to wtedy chyba siądziemy w tych ławkach i przestaniemy tańczyć, machać rękami. Ja widzę przejawy modernizmu wszędzie, natomiast próbuję dotrzeć do jego istoty. Ksiądz, który stoi w kościele i zaczyna zmieniać w ogóle doktrynę, zaczyna zmieniać swój przekaz, bo on nie chce, żeby ludzie mu odeszli, to jest stricte modernizm, czysty modernizm. Do czego ty przyciągasz tych ludzi, jeżeli ty zmieniasz prawdę? Ty masz przyciągnąć ludzi do tego i tego. Tylko, w ten, tylko ta kombinacja jest wiarą katolicką. Jeżeli tylko pokazujesz to i nawet masz pełny kościół, to nie przyciągnąłeś ich do Boga, bo oni nie są w tym momencie w kościele katolickim. Są w jakiejś świątyni, w której się uprawia jakąś inną religię. Więc bardzo często się słyszy, że no tak, no ja bym chciał w homilii jakiś tam przekaz zaostrzyć, ale ludzie będą mi odchodzić. No to kto ma tutaj problem? Ty czy ludzie? No w jaki sposób możesz cały czas udawać, że nie ma tej strony, że nie ma strony Prawa Bożego, grzeszności, złych konsekwencji grzechu. Będziesz do końca swojej posługi udawał, że ta strona nie istnieje, żeby ludzie przychodzili? To na co oni będą przychodzili? Na jakieś przedstawienie? No więc dobrze. Yy, może się odrobineczkę uniosłem. Chciałbym jakby rozpocząć tę dyskusję, bo według mnie, jeżeli mamy poza koś- drzwiami kościoła odeprzeć trochę komunizm, to musimy rozumieć jego istotę, nie tylko analizować przejawy. Podobnie w kościele, za drzwiami kościoła, jeżeli chcemy odeprzeć zagrożenie, to jest choroba, jaką jest modernizm, musimy rozumieć jego istotę, a nie tylko przejawy, bo dyskusja o tym, czy komunia do ust, czy na rękę, pozbawiona tak naprawdę rozumienia, kim jest Bóg, jest dyskusją jałową i zawsze będzie jałowa. Jest tylko jakby dwiema opiniami, ten uważa tak, ten uważa tak. I proszę o jedno, jeżeli nie zgadzasz się z tym, co mówię, to yy, przynajmniej nie sugeruj mi braku oczytania albo braku zgłębienia tematu. Przeczytałem encyklikę Piusa Dziesiątego, przeczytałem dużo literatury na temat modernizmu i po przeczytaniu tej literatury nie zmieniam swojego rozumienia, że troszkę za dużo mówi się o jego przejawach, troszkę za mało o jego istocie. Wszędzie tam, gdzie w ogóle w wierze katolickiej zaczynamy zbytnią uwagę przywiązywać do tego, ojej, ale jak człowiek się poczuje, to jest bardzo ważne, jak on się poczuje. Czyli nie powiemy mu prawdy, słuchaj, stoisz na środku autostrady i jedzie na ciebie rozpędzona ciężarówka, bo on się może źle poczuć, rozumiecie? Więc trzeba zmiękczyć przekaz, trzeba go najpierw jakoś tam przytulić. No zaraz go rozjedzie ta ciężarówka, ale przynajmniej dobrze się poczuł przez moment, a jakbyśmy wrzasnęli na niego złaź z autostrady, bo zaraz zginiesz, no to on ma dyskomfort psychologiczny. Tak mniej więcej e, widzę ten cały problem. Mam nadzieję, że nie wyszło to zbytnio chaotycznie. To nie jest ostatni odcinek o modernizmie, więc nie będę komentował tego, czy kobiety według mnie oczywiście nie powinny tych funkcji stanowić. Absurdalnym wydaje mi się taka argumentacja, że to w sumie nie jest nic nowego, tylko papież usankcjonował to, co i tak już się gdzieś tam, takie praktyki przecież były na Zachodzie. Jeżeli wprowadzamy do prawa coś, co gdzieś już jest praktykowane i mówić, że to nie jest tak naprawdę żadna zmiana, bo przecież gdzieś to już jest praktykowane, więc on tylko to wprowadził teraz do prawa, jest absurdem po prostu i nawet no nie traćmy czasu. Jest absolutnie wielka różnica między obserwacją, że gdzieś ktoś coś praktykuje, a wprowadzeniem tego do prawa kanonicznego. To jest przepaść między jednym a drugim i argumentacja, że to nie jest żadna rewolucja, no nie będę w ogóle wchodził w takie rozmowy, bo to jest po prostu strata czasu. To jest rewolucja. Natomiast czy wprowadzenie tego prawa przez papieża jest dobre czy niedobre, no ciężko jest dyskutować, zanim w ogóle ustalimy, o, o czym my chcemy rozmawiać. Czy tylko o tym, czy o tym i o tym. Bardzo ciężko prowadzić jakiekolwiek dyskusje, jeżeli nie ma jakiegoś pola wspólnego. Ja osobiście uważam, że oczywiście jest to przejaw modernizmu i ten kierunek jest bardzo, bardzo zły, co widać po Europie Zachodniej. Nie, kobiety nie powinny według mnie do takiej posługi podczas mszy świętej być dopuszczane. No ale zanim się ustali pole wspólne, to oczywiście takie słowa mogą być bardzo niepopularne. Jestem w ogóle szowinistą, jestem antyfeministą i tak dalej, i tak dalej. Nie traćmy czasu.
Kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Człowieku rozumny, człowieku wierzący i jeszcze niewierzący, człowieku, który rozumie istotę modernizmu i człowieku, który jeszcze nie rozumie istoty modernizmu. Trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Na razie.